Motherfucker. Chodzę z wąsem jak tata.
Boczuga.
Młody z jointem jak Bam Bam.
Jabadabadu.
Ja nie ma chomet, chociaż chowam sobie bombę na gaciach. Ona ma Alpy w zdezakach. Ornitolożka, bo patrzy na ptaka. I lożka. Para pam, para papa. Cześć. Rym z dupy i nie widzę spięć. Control Alt Delete, tu menadżer mój jedynie jest. Mówię tyle siana, że ja chyba muszę być wege. Usy takie duże, że odbija, bo futry daje.
Ej, dorabia ci rogi jak baran.
Wszędzie tylko zombie jak w haram.
U, lubi botki z Witkaca.
Ale czeka na pasku to nie ciągnij kutasa, no kurwa.
Ja mała jestem bad. W górze uniesiony fakt. Dla tych fake i dla tych smart. Drugiej szkło, bo jestem worst. To tak jak mój cały blok. Tu ziomkol, alaski hot.
Ty raczej not. Bon appetit, tłuste. Dostarczam do domów tak jak catering. Opanuję każdą stację jak bubble tea.
Kurwo, będę gadał ci przez radio jak Bumblebee. By pękła ci dupa. I to żadna scenka z Pornhuba.
Ona mówi, że jest grzeczna, nie suka. A otwiera mi wino tak jak Wiesław z YouTube'a.
No i jebła jest Ruska.
Sobie piję gin, ile widzę dziś, same hieny. Jebnę bańkę tak jak Zinedine. Liczę dziś na mapie pineski. Planuję wycieczki, kupuję bilety i winety. Jak mija życie ci, and the winner is woo.
Mokry to jestem, wynurzam się z dna jak latający Holender.
Jestem jak Jack Sparrow, ciągle dąży po perłę. I'm bad, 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 bounce. W górze uniesiony fakt. Dla tych fake i dla tych smart. Drugiej szkło, bo jestem worst. To tak jak mój cały blok. Tu ziomkol, alaski hot.
Ty raczej not.